Dzień dobry.
Dzień dobry, moim gościem jest Anna Czajka.
Czajka. Fundacja Zmieniamy Niemożliwe.
Tak. I dzisiaj opowiemy trochę o działaniach Fundacji Zmieniamy Niemożliwe.
Ja tylko dodam, że jesteśmy w magazynie i bardzo przepraszamy za ten nieład, ale jak to magazyn, dużo tutaj rzeczy się dzieje, więc i kwiatki sprzedajemy, i nagrody otrzymujemy, i paczki pakujemy dla potrzebujących rodzin, więc tutaj zawsze jest mnóstwo różnych rzeczy. Dobrze, przepraszam, możemy lecieć dalej.
<laughs> No ale magazyn przytulne miejsce.
<laughs>
To ja zacznę od takich początków. Kiedy się zaczęła ta twoja przygoda w pomaganie?
To nie ukrywam, ale myślę, że już będzie około 20 lat temu. Byłam wolontariuszką Fundacji Mam Marzenie. Spełniałam marzenia chorych dzieciaków na nowotwór w szpitalu w Prokocimiu. I też wtedy postanowiłam, że chcę robić coś więcej w życiu niż tylko pracować i po prostu funkcjonować rodzina, praca, ale chcę też pomagać i zawsze to ja po prostu czułam zawsze gdzieś, że to jest we mnie, że to jest powołanie. Teraz to mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że to jest powołanie. Wtedy jeszcze 20 lat temu tego nie wiedziałam, nie zdawałam sobie z tego sprawy. I też zaczęło się tak, że moja mama powiedziała: Ania, słuchaj, bo tutaj jest taka rodzina, która potrzebuje pomocy. Ty tam jesteś taka obrotna dziewczyna, w firmie pracujesz, na stanowisku dość wysokim, weź po prostu pomóż, trzeba tej dziewczynie pomóc. Została z trójką samych dzieci, kupić lodówkę. I tak się zaczęło. I potem po prostu w każdej firmie organizowałam paczki dla rodzin potrzebujących. Spełniliśmy marzenia właśnie już firmowe razem z pracownikami, z kolegami, z koleżankami z firmy dzieciaków z Prokocimia. Ale zawsze tak, no pamiętam 10 lat temu koleżanka się zapytała: Ania, co jest twoim marzeniem? I wtedy ja sobie uzmysłowiłam, że moim marzeniem jest mieć fundację.
Tak powstała Fundacja Zmieniamy Niemożliwe.
Tak, tak, tak.
W dość ciekawym czasie zaczęłaś działać z fundacją, bo to były czasy pandemii. Początki były trudne?
Nie, myślę, że to początki nie były trudne, dlatego że ja już byłam trochę zaprawiona w bojach, przez to, że wcześniej pomagałam i musiałam zdobywać środki na pomoc dla rodzin, żeby spełnić marzenia dzieciaków, to tak samo. Otworzyłam na samym początku grupę, ale bardzo chciałam ją przekształcić w fundację. Troszkę to zeszło, bo około tak do, moim zdaniem, do 8 miesięcy i wtedy po prostu potem jakby sformalizowałam i zostaliśmy już fundacją Zmieniamy Niemożliwe.
Super. A szacunkowo wiesz może, ile rodzinom pomogliście? Tak mniej więcej chociaż.
Ja myślę, że już ponad 100 rodzinom na pewno, ale każda rodzina wymaga innego podejścia i innej pomocy, bo na przykład mamy pod opieką dzieci, seniorów, rodziny, samotne mamy z dzieciakami, samotnych rodziców też, ojcowie też nam się zdarza z dzieciakami i to polega na tym, że fundacja sama dociera do osób, które potrzebują pomocy, ale się o nią nie upominają. W momencie, kiedy my się znajdujemy u rodziny i widzimy, że na przykład jest bardzo brzydko w mieszkaniu, dzieciaki mają złe warunki, wtedy robimy remont. Taki podstawowy, wymieniamy meble, kupujemy meble na OLX, jak nas nie stać na nowe, bo nie ukrywam, że bardzo często nas na takie rzeczy nie stać. Więc na przykład idziemy do seniorki, no to wtedy seniorzy też im robiliśmy remonty, dawaliśmy nową pościel, kupowaliśmy żywność, opłacamy rachunki, przede wszystkim kupujemy leki, więc jakby każda rodzina jest tak indywidualna.
No tak.
Na przykład bardzo dużo trafiamy na wioski do rodzin, bo tam naprawdę mało kto trafia. Miasto jest takie, że jeszcze sobie radzą ci ludzie troszkę tak, oni nie krępują się aż tak bardzo niż na wiosce. I w momencie, kiedy na przykład miałam taką sytuację i zawoziliśmy do samotnej mamy z dzieciakami paczkę na święta i tam było 5 ręczników nowych, a pani mówi do mnie, że no tak naprawdę to im wystarczą 3, a żebyśmy 2 komuś dali, bo na pewno ktoś jest bardzo potrzebujący, ale ta pani sobie w ogóle nie zdawała sprawy, że to ona jest najbardziej potrzebująca, jak zobaczyłam warunki.
No tak. Właśnie najbiedniejsi i chcą więcej dawać niż ci, co mają dużo czasem.
Tak, tak, tak. Oni po prostu, oni się wstydzą poprosić o tą pomoc. Ja to już zauważyłam i są skromni, a jak my im coś damy, no to na przykład chcą też pomóc.
Tak. Ja sama miałam taką sytuację, gdzie pomagałam babci przynieść zakupy.
Mhm. Okej.
To było w okolicach Matecznego. Mieszkała w starej kamienicy, zero łazienki, nic.
Mhm.
I ona mi zapłaciła, wcisnęła mi w ręce pieniądze.
Mhm. Mhm.
Ja sprytnie, jak babcia poszła gdzieś tam coś robić, ja jej wsunęłam z powrotem te pieniądze, mówię, nie chcę.
Tak. No i dobrze. Tak właśnie się powinno działać.
Ale po prostu dla niej to było oczywiste. Pomogła mi przynieść ciężkie zakupy, bo naprawdę były ciężkie.
Mhm.
<laughs> Jeszcze po tych schodach.
Okej.
Dla niej to było normalne, że ona powinna za to zapłacić.
Mhm. No właśnie. Właśnie to właśnie tym się różnią ludzie tacy, którzy są skromni.
Tak. A co było dla was takie najtrudniejsze, taką najtrudniejszą, najcięższą sytuację, jaką pamiętasz?
Jeżeli chodzi o rodzinę,
Tak.
więc jeżeli chodzi o rodzinę, to mieliśmy taką sytuację, gdzie Trochę jakby pani starsza mieszkała z mężem, mówiła cały czas, że on pije alkohol i tak dalej. Okazało się potem, że ona też pije alkohol. Chcieliśmy jej pomóc w taki sposób, żeby ją po prostu wynająć jakieś mieszkanie, żeby odeszła od tego męża i tak dalej, ale niestety nie zgodziła się. No na przykład teraz mam też taką ciężką sytuację, no to jest bardzo ciężka dziewczyna sama, znaczy no, w naszym wieku, sama wychowuje syna z zespołem Downa i okazało się, że jest w szpitalu, nie mogą jej zrobić operacji, ponieważ ma tak słabe serce, że gdyby ją zaspali, to ona by się już nie obudziła i co się okazało, że ona jest sama z dzieckiem, bo cała rodzina się odwróciła, nikt nie chce dziecka i problemu z zespołem Downa, no to okazuje się teraz, że ma nowotwór i zostanie przewieziona do kolejnego szpitala. Właśnie dzisiaj jej wysłałam pieniądze, żeby miała na podstawowe takie artykuły w szpitalu.
A co z dzieckiem?
Na razie Marek jest u rodziny, ale nie takiej rodziny prawdziwej, tylko u cioci przeszywanej, tam gdzie ona jest w tej miejscowości. No. Więc to są takie ciężkie sytuacje.
A ile ma lat?
Monika ma teraz, no myślę, że tak 44 lata.
A syn?
Myślę, że 12, 12, 13, bo oni są pod naszą opieką już od samego początku, czyli od 3 lat. Pomogliśmy im zdobyć mieszkanie komunalne. Nie może iść do pracy, bo ona nie ma z kim tego chłopczyka zostawić, a on bardzo często choruje.
No tak.
W ogóle cały czas też bierze leki, bo dzieci często z zespołem Downa są mało odporne i często chorują.
Tak. A co najmilej wspominasz? Takie najmilsze, najfajniejsze wspomnienie w twojej działalności, które tak robi ci fajnie na serduchu.
Znaczy to
<laughs>
pamiętam pierwszy raz, jak zawieźliśmy cały samochód, naprawdę to był prawie cały samochód z kolegą. To byliśmy właśnie grupą i zawieźliśmy na wioskę do mamy, która miała, znaczy ma do tej pory, ale trójkę dzieci. Mąż uciekł za granicę i po prostu nie płacił w ogóle alimentów. Ona na wiosce, co tam mogła, to dorobiła, jakieś tam warzywa w polu mieli i tak dalej.
Tu przed nami stoi statuetka. Czy możesz o niej coś opowiedzieć?
Może zacznę od tego, nie wiem, jestem skromną osobą, czasem, <laughs> nie zawsze, więc może teraz się pochwalę, że w pierwszym roku działalności fundacji otrzymałam statuetkę Miłosierny Samarytanin roku 2022. Jest to statuetka, która jest przyznawana na całą Polskę.
I polega ona na tym, że to ludzie, którym się pomaga, lub osoby, które widzą, jak ktoś pomaga, zgłasza daną osobę. To niekoniecznie chodzi o fundację, tylko ja zostałam zgłoszona jako ja, osoba Anna Czajka, do tej nagrody i potem jest jury 7- czy 8-osobowe, zasiada i wybierają spośród nie głosów żadnych, nie ma głosowania, nie ma płatnych SMS-ów i tak dalej, tylko spośród głosów wybierają, spośród opisów wybierają, jak ludzie piszą o tej osobie i co piszą, dlaczego chcą, żeby ona dostała tą statuetkę. Taką statuetkę tego miłosiernego Samarytanina, tak, dostaje się tylko raz w życiu.
Wow.
A ja dostałam ją podczas pierwszego roku działalności, jak otworzyliśmy fundację, więc to jest dla mnie bardzo duże wyróżnienie. I w momencie, kiedy na przykład otrzymywałam tą statuetkę, to mi ją wręczał zastępca prezydenta Krakowa, bo prezydent Krakowa nie mógł dotrzeć. Był wywiad w gazecie, były zdjęcia, więc to naprawdę jest wyróżnienie. Bardzo dziękuję.
No to nic, tylko pogratulować.
Dziękuję.